Cześć, nazywam się Miłosz, jestem trenerem w CrossFit Genius. Dzisiaj chciałem Wam pokazać technikę wykonywania double unders. Czym jest double unders? No double unders to jest skakanie na skakance, dokładnie jeden podskok, dwa obroty skakanki pod nogami. Bardzo ważną rzeczą w double unders jest od-, odpowiednie dobranie długości skakanki. Robimy to poprzez sta-, stanie jedną nogą na skakance i dopasowanie rączek do, a, do długości ciała, a mianowicie do, mm, na wysokości pachy. Jeżeli mamy ustawione na pachę, to jest nasza o, wysokość. U mnie wygląda to tak, że zaczynam uczyć osoby od, e, pojedynczego skoku, natomiast skok musi być wysoki. Mm, to znaczy skaczę wysoko, bardzo wolno obracam skakanką. Kilka powtórzeń takich, na, następnie wykonujemy ten sam podskok na tej samej wysokości, ale przyspieszamy skakankę. Czyli jeden podskok, dwa obroty skakanki. Kolejną rzeczą bardzo ważną w double unders jest pozycja łokci i nadgarstków. Otóż łokcie trzeba trzymać bardzo blisko ciała, nie mogą być od-, oddalone od ciała, a, gdyż bardzo mocno męczą się mięśnie naramienne. Musimy trzymać łokcie bardzo blisko ciała. Wykonujemy ruch tylko i wyłącznie nadgarstkami. Staram się jak najmniej pracować przed ramionami, tylko same nadgarstki pracują. Kolejną ważną, bardzo ważną rzeczą jest, e, utrzymywanie podczas skoku, e, napiętego tułowia. To znaczy nie możemy być rozluźnieni, ciało, brzuch, pośladki są spięte. Następną rzeczą jest, e, skakanie tylko i wyłącznie na palcach. Staramy się nie dotykać piętami do podłoża. E, pięta jest cały czas w górze. Kolejną bardzo ważną rzeczą podczas skakania double unders jest sam podskok, a mianowicie stopy skierowane do przodu. Nie może być sytuacji, że podkurczamy nogi, to znaczy pięty idą do pośladków. Sk-, stopy zawsze muszą być skierowane do przodu. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Widzimy się niebawem. Cześć!